Ja potem. I ja lubię wiosnę, bo jest taka fajna i, i wszystko zielenieje i ja akurat będę w poniedziałek następny jechał na wycieczkę, a po wycieczce kwietnia piętnastego pojadę na ognisko.
Ja. No co?
Będę sam musiał kiełbaski wziąć z domu i będzie fajnie i będę patrzał zieleninie. Pa, pa!
Gdzie moja kreda? Pierwszy dzień i... Jeszcze raz, jeszcze raz.
Tam. Ty patrz, nowy kolor!
Ja.
Taką brązową!
Ja, kiedy będę szykować się do wiosny, yy, będę zbierać liście, wieszać w pokoju, namaluję obrazek yy, liści.
A tu mogę niebieski. Daj. Co? Tu mogę.
Yy, będę
A tu ma być
To jest niebieski, to
wychodzić z
tęczowy, to ona nie pasuje.
możesz tutaj niebieski.
psem i na dodatek sama będę wychodzić.
Patrz, tu jest fioletowy, tu jest fioletowy.
Będę jeździć rowerem na cmentarz i jeszcze będę chodzić do sąsiadów się bawić z psem.
To tutaj niebieski może być. Kurde. Ja wiosnę będę zjeść swojego brata i zaczepiać psa.
A jeden.
A ja chcę wiosnę pójść na spacer z rodzicami mi połowić ryby z tatą nad stawem. Ja chcę chcę pojeździć rowerem, papa. O, o kreda.
Mojego brata.
Wiosną będę grał w piłkę i jeździł rowerem. Bardzo lubię wiosnę, bo ona jest bardzo radosna i bardzo lubię wychodzić na podwórek i, i z piłkami pobiegać.
Pierwsza. Kuba.
Bardzo ładnie.
Tu jest, to tu mogę, tak? Możesz tutaj.
Wiosną będę jeździć na rowerze brata i będę jeszcze mieć nowy rower. Będę się bawić z bratem, grać w piłkę nożną z bratem oraz będę oraz nie mogę się doczekać, aż będzie wiosna.
Lu- lubię wiosnę, bo, bo będę jeździł rowerem wujka i będę jeszcze grał w piłkę.
Tak. Małgosia! Małgosia! To pani sprzątaczki.
Jeszcze będę
Ten. No tak, idź.
jeździł swoim rowerem i jeszcze będę skakał na trampolinie.
Uuu. Eee.
No właśnie, jak to zacząć nagrywanie bez yy?
Użyj mózgu. Będę cały dzień grać w telefonie.
Uuu, grubo Jasiek.
Użyj mózgu. Ja, ja będę... Ja będę po prostu leżał i wypoczywał i tyle.
Będziesz okradał budynki. Lubię wiosnę dlatego, że robaczki sieją i dlatego, że się budzą motyle i rosną kwiatki. Grubo.